Co robić w przypadku zadławienia u osoby dorosłej? Początkowo w momencie zadławienia warto zachęcać osobę do kaszlu. Jeśli kaszel jest nieefektywny, rozpoczynamy działanie i jest to pięć uderzeń między łopatki, pięć uciśnięć nadbrzusza, pięć uderzeń, pięć uciśnięć nadbrzusza, aż do pozytywnego bądź negatywnego efektu. Złap poszkodowaną za ramię, pięć razy uderz mocno nasadą dłoni między łopatki. Jeśli nie przyniesie to efektu, pokazując jej godzinę, przyłóż rękę w okolice pępka, w okolice podbrzusza, wciskając pięć razy szybko i mocno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie przyniesie to efektu, powtórz. Wykrztusi, wypluje, mamy sukces. Nie wykrztusi, nie wypluje, straci przytomność, osunie się na ziemię. Sprawdź oddech, oddycha, pozycja bezpieczna, wezwanie pomocy, nie oddycha, wezwanie pomocy i rozpoczęcie ucisków klatki piersiowej. Kobiety w zaawansowanej ciąży lub osoby, których nie mogę objąć w związku z ich bądź moją fizjonomią, nie uciskamy w nadbrzuszu, tylko w sposób ciągły uderzamy między łopatki. Powstanie pozytywny efekt, oddycha pięknie, nie oddycha, rozpoczynamy uciski klatki piersiowej. O tym i o innych zagadnieniach z zakresu dróg oddechowych dowiesz się na moich szkoleniach. Zapraszam.